Siemeczko, siemeczki, z tej strony Lody, no, no i, no i, no i witam was na Mob Warsach. No i Lody, o co chodzi w Mob Warsach? W Mob Warsach chodzi o to, że się klepiemy ze stworkami, są różne fale, tam chyba bodajże od trzeciej, bo był update, można bić już tam, tam gaściki. Jeśli zabijemy gaściki, wygrywamy, no i musimy zbierać wszystko ze skrzynek i to się regeneruje co fala. Na przykład teraz nie ma żadnej fali i w pierwszej będą już nowe ity, całkowicie inne. Coraz, y, y, chyba to działa y, na zasadzie coraz lepsze, coraz lepsze, chociaż tego na sto procent nie jestem pewien. No i ogólnie sobie teraz poskaczemy, nie no, poczekamy sobie. Jak widzicie, jak widzicie, ogólnie nagrywam to na zapas, ale możecie to widzieć, że bez shaderków. W sumie to każdy widzi bez... O nie! O nie! I w ogóle tutaj nie ma ochrony przed upadkiem, więc trochę słabo. Okej. No i na trzeciej fali ogólnie będą trzy takie gaści... gaściki. Co ja zrobiłem? Co ja, co ja zrobiłem? Ale dziękuję. Pa, pa koledzy. Co ja zrobiłem? Ja to jednak jestem najlepszy, no i nie ma teraz graj. No i nie ma, no i nie ma. Dobra. Pospamimy sobie trochę shiftem. Nie wnikamy. Nie, nie wnikajcie, drodzy widzowie. Dobra. Tutaj, tutaj lecimy po to. Chociaż on pewnie poleci po to, ale trudno. Wszyscy polecieli akurat po to, ale mamy żelazny miecz, jest dobrze. Dobra, no i teraz tak, bochenki i woda jest tutaj potrzebna. Jak będziemy mieli żelazo, to będzie dobrze. Bo tutaj można craftować i ogólnie wszystko. Jak będziemy mieli żelazo, będzie bardzo dobrze. Przygotuj się na falę pierwszą. Okej. Aha. No siema, cześć. To mały coś do mnie się pruje. Siema.
Mm, no nie. Idźcie od niego, bo ogólnie tutaj wszyscy gracze są w sojuszu. Gracze się nie mogą klepać. Gracze właśnie mają sobie pomagać. I to jest fajne w tej grze. W końcu gra, w której gracze mają być w sojuszu i nie, i nie muszę, i nie, i z P V E. O, zdobywasz niepokonany trzy. Jej. Siema. Siema. Dobra, potrzebujemy teraz chlebków. Hop, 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 hop. A, no i ogólnie im będziemy bliżej środka, tym będzie nam więcej hapsów zadawało. I co tutaj nasz kolega miał i niestety dedł. Okej, fala czwarta. O nie! Nara. No. Jak tu grać? Co? Jak tu grać? Dobra. Nie masz... Co? Już wystartowaliśmy. O, mamy diaksowy miecz. Nice. Dobra. Mamy diamentowy miecz. Tutaj się na początku schowamy i weźmiemy sobie gadżety. Okej. Koniec rozumu! Czy serio ktoś mi zabrał mój koniec rozumu? Dobra, poczekajcie, ja mu nie pomagam. Niech on dednie, ja chcę swój koniec rozumu. Daj koniec rozumu, typie. Daj koniec rozumu. Siema. Los jest nieśmiertelny do trzeciej fali, no. To było piękne zaprezentowanie tego, co ja powiedziałem. Tylko że my jesteśmy śmiertelni, no to jest nie fair. Że boss jest nieśmiertelny, a my jesteśmy. Wiecie, niby to boss, a, a ja, ja się czuję jak boss. I co teraz? A ja się czuję jak boss. Przygotuj się na falę trzecią, no spoko. Fala trzecia rozpoczęta. Mamy łuk. Mamy jakiś hełm. W sensie... A no tak, mamy łuk. Łuk szacunku. Łuk szacunku nam bardzo potrzebny. Łuk, mamy strzały i spodnie. I ostrze szczęścia.
Mm. Tak? Tak się bawisz? Tak się bawisz, kurde. Chrońcie mnie. Okej, już serduszko mu zjechaliśmy. Na razie żaden się na mnie nie skupia, więc jest dobrze. Nie mamy strzału. Wow. Ile tego jest? Dobra. Buty, nara, nara, nara. Okej. Siema. I siema. Dobra. Na razie nam dobrze idzie. Nie powinienem tego mówić, bo pewnie zaraz dednę. Ale no. Może podejdziemy? Tak, musiałem spróbować. Nie byłbym sobą. Kurde, pół serca. No serio. Ale no ładna już ta arenka była. Nie powiem, że nie. Czekajcie. O, dobra. Już widzę czas. Ósma minuta. No myślę, że możemy zagrać sobie jeszcze jedną arenkę. A więc dobra. Jeszcze jedna areneczka i wszystko dobrze. Dajcie łapencję w górencję. No i dobra. Trzy, dwa, jeden. Ubijacz jest nasz! I pięć strzał, ale, ale najsowy start. Ale najsowy start. Znając życie, ja tutaj mam zero wygranych. Yy, bo to jest bardzo ciężko wygrać ogólnie. Poczekajcie, zrobię cięcie. Okej, już, już. W sensie cięcie zrobiłem takie bez przejścia, bo jak się nie ruszam, to tego nie widać, żeby było cięcie, więc tak to to inaczej bym sobie włączył program do montowania. Ja ogólnie się staram, jak filmik jakiś nie jest bez jakiegoś mega failu, że na przykład ktoś tam wejdzie do mnie do, do yy, pokoju i tam zacznie ze mną rozmawiać, no to wtedy wiecie, ja ci pomogę, kolego, koleżanko, po skinie sądząc. Okej.
O kurde. Trzeba go od razu zacząć jechać. Skoro wszystkie się mopki tam skupiły, to my już zaczniemy klepać. Ej, no czemu go nie mogę bić? No. Miałem chyba przez chwilę laga. Ej, gdzie go bić? Bez kitu. O, dobra. Dobra. Poramy, bo mamy fokusa. Zjemy sobie coś. Okej. Widzę, że tutaj mamy ogarniętą ekipę. O nie. No serio? Ale no coś powinno być, że jak flash ten tepnie, to... Patrzcie, możemy rozrzucać itemy. Fajny bug. Dobra, jedenasta minuta, no to tutaj skończymy odcineczek. Yy, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, walnijcie w dzwona. Do następnego. Trzymajcie się. No i cześć!